Cześć, z tej strony Erry, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka Zagrajmy w Gothic trzy.
Jasne, czemu nie?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zajmijmy się tym patrolem orków.
O niczym innym nie marzę, ale nie wiem, czy jesteśmy wystarczająco silni.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie
Nie bój się, damy radę.
No dobrze.
dojdziemy.
Wygląda na to, że wiesz, o czym mówisz. Jestem gotów. Za mną! Za Porgana!
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
No, nie było go ciężko przekonać.
Odłóż broń.
Dobra, spokojnie, nie gorączkuj się tam.
Słuszna decyzja.
We dwójkę jak zwykle powinno być łatwiej.
Tych bestii jest więcej!
No, a teraz sobie jeszcze troszkę tutaj
Robi się coraz gorzej.
pozbywamy, no właściwie pozgarniamy tych fantów.
Pokazałeś mu o jedną parszywą bestię mniej.
Zgadza się, tu jeszcze były jakieś roślinki, ale to może później. On ma bardzo fajny łuk, łuk gońca leśnego, który nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze zadaje niezłe obrażenia,
Kolejna bestia!
ale będziemy musieli jeszcze troszkę poczekać, zanim przyjdzie nam go użyć w walce. Dobra, pomóżmy tutaj naszemu nowo poznanemu kumplowi, ponieważ jak wykonamy questa z nim związanego, to on nas będzie tutaj szkolił. O, coś mi się strasznie ścina w tym odcinku.
Masz! Tobie już podziękujemy, paskudo.
Zgadza się, paskudo. Tam jest kolejny dzik.
Tych bestii jest więcej!
W końcu też e, faktycznie mm, Gothic tutaj na roślinność wygląda ładnie. Znaczy ja wiem, że to jest nowy silnik i to jest takie trochę, no, w jedynce, dwójce po prostu nie było się czym zachwycać.
O jedną parszywą bestię mniej.
No bo tam był stary silnik, ale tam naprawdę siłę gry stanowiła historia. No okej, to jest to, co cały czas podkreślam, czyli zwiększony poziom trudności w, w patchu jeden kropka sześć, ten alternatywny balans.
Zaraz upuszczę ci krwi.
I teraz już zdecydowanie nie jest tak łatwo. No tutaj jakoś sobie radzę, ale trzech orków tylko wydawałoby się, że nic takiego, a no za pierwszym razem nie poszło ładnie. No i dobra, on, o, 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 żeby nas tutaj znowu nie zabili. Dobra, jest teraz jeden na jednego. Tego zwiadowcę powinniśmy szybko pokonać.
No dobra, faktycznie tym razem poszło dużo lepiej. Tam nasz kumpel goniec leśny powinien sobie w miarę łatwo poradzić, ale jeśli nie będziemy się obijać, tylko mu pomożemy. Choć może najpierw się uzdrowimy. O, już za późno, on się tu nami zajął. Obawiam się, żeby właśnie tutaj nie zabrał nam oczywiście życia w momencie, kiedy ja będę coś szamał. No ale dobra, poszamajmy sobie spokojnie. Jak widzicie, też wszystkie tekstury orków to są te stare.
Słabo może?
No dobra, o, ma jakieś własne. Jest kamień. Dobra, porozmawiajmy może wcześniej z tym gońcem leśnym, co on nam tu powie ciekawego.
Orkowie to stworzenia Adanosa, podobnie jak ty i ja. Powinniśmy się nawzajem szanować, a nie występować przeciwko sobie.
Patrol orków należy już do przeszłości.
Dziękuję za pomoc, nieznajomy. Proszę, weź to. Niechaj światło Adanosa oświetli każdą twoją ścieżkę. Moglibyśmy też trochę potrenować, jeśli masz ochotę.
No, w końcu mikstury leczenia.
Nauczysz mnie walki?
Czego on nas tu może nauczyć? No głównie walka wręcz, ale też strzelanie z kuszy, co nas akurat nie interesuje. Ciekawe, że on nas uczy strzelania z kuszy, no ale nie ma się co tutaj za bardzo nad tym zastanawiać. Zniszczony kamień druidów. Bardzo mnie to smuci, że zniszczony, choć z drugiej strony, skoro zniszczony, to to pewnie oznacza questa, więc powinienem się właściwie cieszyć. Zębacz. Zębacz to jest chyba jedno z tych wielu stworzeń, które aktualnie szybko mnie zabije.
Kolejna bestia!
No, tam jakiś biedny wilk, który chce skończyć tylko nasze trofeum. No chce, bo biegnie. Dlatego chce. Tutaj proszę mnie nie łapać za język. No dobra, pokonamy go.
To załatwi sprawę.
Dobra, musimy tutaj szybko y, zabijać te stworzenia, jeśli y, postać nam nie towarzyszy, bo jeśli jest naszym towarzyszem, to oczywiście punkty doświadczenia tak jakby są zaliczane na nasze konto, ale jeśli już nie jest naszym towarzyszem, to wtedy są tak jakby, no przepadają, mówiąc wprost, bez ogródek, co oczywiście nam się nie opłaca. Czy tu jest więcej wilków? Mam nadzieję, że nie. Zaraz się okaże, czy jakieś paskudy tu jeszcze biegną.
Ale chyba nie. Dobrze. Płonie?
Tych bestii jest więcej!
Nie płonie, ale tak bez problemu go pokonałem. Dobra, biegniemy oczywiście teraz do druida, żeby mu powiedzieć, że odzyskaliśmy kamień skradziony przez orków, ale chyba nie ucieszy się na wieść o tym, że kamień nie jest aż taki nienaruszony, jak można by się tego spodziewać, jak mógłby tego oczekiwać. No dobra.
Znalazłem twój kamień druidów.
Dziękuję ci, wędrowcze. Widzę jednak, że jest blady i pozbawiony mocy. Jeśli ma odzyskać swą dawną potęgę, będę musiał go ponownie naładować.
Możesz ponownie naładować kamień druidów?
Owszem, niestety brakuje mi niezbędnych składników do przeprowadzenia tego procesu. Zwróciłeś mi kamień, wędrowcze. Jeśli pomożesz mi go ponownie naładować, podzielę się z tobą mocą.
Pomogę ci w poszukiwaniu składników.
Dobrze. Potrzebuję dwudziestu kamiennych korzeni. Rosną wyłącznie w miejscach bardzo wilgotnych. Znajdziesz je tylko w pobliżu koryt rzek. Powodzenia!
No dobra, to wygląda na to, że solidnie się tutaj będziemy musieli pobawić w zielarza.
Odłóż broń.
Tu gdzieś był ten błąkany... O, rozpruwacz. Nie, nie, z rozpruwaczem na razie nie walczę. Chciałem się zająć tylko dzikiem. Rozpruwacz to jest taka silniejsza wersja dzika. Nie wiem, czy dobrze to określiłem, ale zdecydowanie jest to potwór, jak większość potworów, które stanowią poważne zagrożenie. Biegniemy teraz do koryta najbliższej rzeki, ponieważ tu powinny być te kamienne coś tam, kamienne rośliny, które muszę zebrać. Coś tu się, coś tu się świeciło, że coś tu można zabić, ale to był chyba jakiś tylko malutki wąż. A, zając. Zające. No dobra, zające może niech sobie na razie w spokoju żyją. A my tu się zajmiemy zbieraniem roślin. Kamienny korzeń, tak jest. Potrzebujemy ich dwadzieścia, więc tutaj myślę, że całe wybrzeże będzie trzeba obejść.
I to będzie ostatni quest chyba przed szybkim udaniem się do Montery, bo jak pamiętacie, ostatnio otrzymałem zadanie, że w ciągu trzech dni muszę się zgłosić do przywódcy najemników w Monterze, inaczej będą tego jakieś konsekwencje, więc postaram się szybko zgłosić. O, myślałem, że ten topielec tutaj się uda przez wodę, ale chyba nie potrafi pływać. Albo mnie tu zaraz zaskoczy. Się okaże, że potrafi. No ale nie wygląda na takiego pływającego. Spróbujemy go tutaj pogonić. Wygląda na to, że mu zależy, żeby nas dopaść. O, dobrze, pokonany. Ciężko też trochę wyczaić zasięg tego łuku. Oczywiście im lepszy łuk, tym większy zasięg. Prawa logiki w pewien sposób rządzą też tutaj w Gothicu. Może oczywiście poza skakaniem z wysokości. To poza tym oczywiście jakieś tutaj prawa logiki występują, tak samo jak pokrętne prawa grawitacji. No dobra, po tej stronie też powinno być troszkę kamiennych korzeni, których szukamy. Nie do końca kontroluję, ile ich mam, ale chyba jeszcze za mało. Teraz sprawdzę, ile ich tutaj mam. Kamienny korzeń powinno być... Hmm, który to właściwie będzie? No to dobra, szukamy po kolei. Leczniczy, jagoda, ognista pokrzywa, żelazo, łodyga, kamienna pokrzywa, ale to nie to. Hmm, jakoś nie do końca to widzę. Czy to nie będzie gdzieś tutaj czasem? No dobra. No nie widzę tego. Powinienem mieć około, nie wiem, dwunastu. Coś takiego. Kamienna pokrzywa. No dobra, może nie będę się tutaj nad tym za bardzo roztrząsał. A, dobra, kamienny korzeń szesnaście, tak mi się coś wydawało, że to będzie raczej w zakładce śmieci, a nie w zakładce rośliny. Kolejna skrzynia, której nie będę mógł otworzyć.
Za ciężkie.
Dokładnie. Ale postanowiłem sobie, że raczej nie będę umie- inwestował tutaj w umiejętność, umiejętności złodziejskiej, w otwieranie tych skrzyń, tylko nauczę się po prostu zaklęcia, które pozwala mi otwierać wszystkie zamki i to będzie taktyka najskuteczniejsza.
Dobra, lecimy teraz do druida, żeby naprawił kamień. I ten kamień też otrzymamy, co może nie jest jakąś super przydatną opcją, ponieważ on, dzięki niemu możemy się chyba zamienić w dzika. Tak przynajmniej nam powiedział druid. Zobaczymy. Coś tutaj nie ściemniał. No przepięknie to wygląda, naprawdę. Wiem, że to jest stara gra i, i w sumie graficznie no to już się z Gothic zestarzał, ale klimat, który tutaj jest, cały czas potrafi chwycić za serce. Inna rzecz, że jak dojdziemy w końcu do Nordmaru, czyli mroźnej krainy skutej lodem, to Nordmar dopiero potrafi zachwycić swoją surowością.
Masz twoje kamienne korzenie.
Dobra robota, wędrowcze. Teraz mogę ponownie naładować kamień druidów. W zamian za twoją pomoc podzielę się z tobą mocą. Weź mój kamień druidów. Pilnuj go lepiej, niż ja bym mógł.
A dziękuję, dziękuję. Zobaczmy sobie jeszcze ten kamień. On gdzieś tu powinien być magiczny. Druidzki kamień rozpruwacza. Czyli jednak rozpruwacz, a nie dzik. Może jakiś błąd w tłumaczeniu. Dobrze, teraz tutaj sobie szybciutko biegniemy do Montery. A w międzyczasie, żeby było zabawniej, sprawdzimy sobie działanie tego kamienia. Nie wiem, czy zauważyliście tak w międzyczasie, ale zdobyliśmy już czterdzieści pięć punktów, czyli procent reputacji u gońców leśnych, spotykając pierwszą osadę. Więc, no, jak widzicie, ich tutaj dużo nie ma. Są tak naprawdę chyba trzy wioski gońców leśnych. Wioski to może duże słowo. O, nie wiem, czemu tutaj on tak jest taki wściekły, czy co? Tak, to jest właśnie rozpruwacz. Tym dziwnie trzęsącym się tyłkiem. Czy on potrafi skakać? No, coś tam sobie hopsasa. Dobra. Czy on ma jakieś statystyki? Niestety nie da się otworzyć karty statystyk, tak jak w poprzednich częściach cyklu i nie da się sprawdzić, ile ma poszczególnych tutaj siły, wytrzymałości i życia. Ale zdecydowanie myślę, że więcej niż nasza postać, a też zaletą jego jest to, że generalnie raczej nie atakują go inne zwierzęta, więc dzięki temu możemy sobie tutaj bezproblemowo, szybciutko pozwiedzać. Animacja tyłka jest tutaj przerażająca. Wiem, że patrzę na tyłek. Oho, ho, dobra.
Trochę w nieodpowiednim momencie nam się to skończyło. Spróbujemy tutaj jakoś... O, ta nasza próba nie będzie szybkim końcem.
Jeszcze jedna cholerna bestia. Pokazałeś mu.
Dobra. A, żeby nas tylko nie zabił.
Za dużo tych bestii.
Szybko, szybko, szybko.
Żadna strata.
O, niestety, punkty nauki poszły się. No ale dobrze, przynajmniej ich zabiliśmy, my żyjemy. I jak widać, są to buntownicy, więc zaraz sobie tutaj pogadamy z jakimś przywódcą, bo pewnie ktoś nimi dowodzi. No dobrze, przekonajmy się. Same żółtodzioby wśród tych buntowników, a wśród nich Otis.
Za króla!
Bardzoś odważny.
Co masz na myśli?
Długo nie pożyjesz z takim nastawieniem, nie przy tych wszystkich okupujących ten obszar orkach.
I tak można nas, buntowników, rozpoznać z daleka. Powinieneś traktować nas z większym szacunkiem. Inaczej skończysz jak ci pustynni kupcy.
O jakich to kupcach mówisz?
Jeśli podążysz drogą na zachód, to będziesz mógł zobaczyć pozostałości ich towarów. Okradliśmy ich i przepędziliśmy.
Gdzie oni teraz są?
<laughs> Pognali aż do Montery. Lepiej, żeby tam zostali.
Co tu robisz?
Czekam na informację od naszego człowieka z Montery.
Waszego człowieka?
Mamy szpiega wśród najemników. Miał dać nam znać, kiedy nadejdzie właściwy moment na rozpoczęcie rewolucji.
Opowiesz mi więcej o waszym szpiegu wśród najemników?
Myślisz, że jak mnie nie zabiłeś, to od razu ci zaufam? To byłoby zbyt proste.
A, nie jest aż taki głupi, na jakiego wygląda.
Okradliście pustynnych kupców?
I to jak? Zanim jednak zaczniesz kombinować, wszystko zabraliśmy już do Okary.
No, naprawdę nie jest głupi.
Powiedz mi coś więcej o Okarze.
Szybko się o niej dowiesz.
Co nam powiedział?
Chcę się do was przyłączyć.
Udowodnij to. Od kilku dni jeden z tych durnych najemników kręci się przy naszym miejscu spotkań. Utrudnia nam wzajemną komunikację. Niech sobie pójdzie.
A gdzie jest wasze miejsce spotkań?
Na wzgórzu, na południe od Montery. Stoi tam stara, zrujnowana wieża.
Oj, coś czuję, że komuś tutaj trzeba będzie spuścić bęcki. Cofnijmy się jeszcze tutaj, bo tu będą chyba jakieś towary, albo może i nie. Spodziewałem się coś tutaj znaleźć. O, właśnie, jest szkatułka. No i to by było chyba na tyle zaginionych towarów. Choć już właściwie powiedział, że wszystko splądrowali i zanieśli do Montery. No dobra, dojdźmy sobie jeszcze do Montery, która już powinna być niedaleko. O, tu jest jakiś orkowy wojownik. Czy on jest, jest przyjaźnie nastawiony? No to miło, miło. Chociaż nie wiem, co on tu robi w takim dziwnym miejscu. No dobrze, i tak, to co tutaj widzicie, to są mury Montery, więc to zdecydowanie już nie jest jakaś dziura zabita dechami jak Cabletown, to w końcu jakaś cywilizacja.
Ale nadal mi się
O, nikt nas nie zaczepia nawet. Bardzo dobrze. Zgłośmy się do tego przywódcy mm, najemników orkowych, który powinien być chyba gdzieś tutaj,
Każdy ma swoje problemy, nawet ja.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
ale pewny też nie jestem. Jak on tam się nazywał, ten przywódca?
Jak ma być, tak będzie.
Jakbyście mi tak powiedzieli, to nie.
To mnie obchodzi.
Tak, przywódca najemników Marik. Dobra, Marik.
Się kończy plotkowanie.
A, gdzie on jest?
Gdyby to było takie łatwe.
No dobra, nie jestem... Ha, dawno już nie grałem w Gothica. Dobra, wygląda jak przywódca i nazywa się Marik, więc to on.
Zgubiłeś się?
Zakładam, że strażnicy nie bez powodu stoją przy bramie zamkowej.
O nie, nawet nie próbuj wejść na dziedziniec zamkowy. Orkowie zaatakują każdego obcego, którego tam znajdą.
Jak to?
Jeśli chcesz, żeby cię zaakceptowali, musisz się zasłużyć dla miasta. Tylko wtedy będziesz mógł swobodnie poruszać się między nimi i rozmawiać z ich przywódcą.
Hmm, brzmi znajomo.
Prawda?
Kim jesteś?
Nazywam się Marik. Jestem przywódcą i trenerem najemników w Monterze. Jeśli będziesz się tu awanturować, odpowiedzialność spadnie na mnie, a tego byś nie chciał, jasne?
Masz dla mnie coś do roboty?
Tu w Monterze zawsze się znajdzie zajęcie dla najemnika. Ale dla ciebie mam bardzo szczególne zadanie. Prawie nikt cię tu nie zna, to ci daje sporą przewagę.
To znaczy?
Mogę cię wykorzystać przeciwko moim ludziom, a oni się nie zorientują.
Rozumiem. Chcesz, żebym został twoim szpiegiem.
<laughs> Daj spokój. Uważasz, że to poniżej twojej godności? Właściwie to chyba nie masz wyboru.
Nie ufasz własnym ludziom?
Czemu jesteś taki zaskoczony? Rozejrzyj się dookoła. Ci kretyni myślą tylko o własnym zysku. Gdybyśmy trochę bliżej współpracowali z orkami, lepiej by się nam wiodło w Myrtanie.
Dobrze. Będę dla ciebie pracować.
Mądra decyzja. Więc nie traćmy czasu.
No faktycznie nie dał nam zbyt dużego wyboru. Popytajmy go jeszcze chwilkę o inne rzeczy.
Wiesz coś na temat Xardasa?
Tak, zdołał powstrzymać wojnę. Unicestwienie magii runicznej było dobrym pomysłem. To geniusz! Cieszę się, że nie jest moim wrogiem.
No, ciekawe spojrzenie. Dobra, może zgłośmy się od razu, żebym nie zapomniał o tym.
Kazał mi się do ciebie zgłosić dość niesympatyczny najemnik, niejaki Domenik.
A tak, kazał ci tu przyjść? Aha, no i przyszedłeś.
Dobra, tak, tak właśnie było.
Chyba lubisz Xardasa.
To chyba trochę za dużo powiedziane. Prawie nic nie wiem o tym magu. Ale podoba mi się pomysł ostatecznego zakończenia walk pomiędzy orkami i ludźmi. Xardas odgrywa tu kluczową rolę. Ma wielkie plany względem orków.
Jakoś mnie to nie uspokaja.
Twoja sprawa. Mimo wszystkiego, co o nim mówią, Xardas wciąż jest tylko człowiekiem.
Gdzie znajdę Xardasa?
Nie wiem, gdzie zamieszkał mag. Ponoć tylko szamani orków znają miejsce jego pobytu. Z tego co wiem, najważniejsi szamani orków przebywają w Geldern i w Silden. Ale nie jestem tego absolutnie pewien. W końcu jestem tylko człowiekiem.
Dobrze. Na czym dokładnie ma polegać moje zadanie?
Ostatnio w Monterze i na farmach dzieją się dziwne rzeczy. Kradzieże zbiorów, ucieczki niewolników, najazdy i tak dalej. To wszystko śmierdzi mi buntownikami i zdradą. Chcę, żebyś sprawdził, kto z moich ludzi jest godny zaufania, a kto nie. Oprócz złota zdobędziesz też sławę. No i nauczę cię walczyć. Będę w swojej chacie, przy zachodnim wejściu do miasta.
Złoto, sława, a gdzie kobiety?
Jak mam sprawdzić lojalność twoich ludzi?
Nie wiem, rozmawiaj z nimi, pracuj dla nich, nawiąż przyjaźnie. Jak to zrobisz?
To nie twoje zmartwienie. Zrozumiałem. Zobaczę, co się da zrobić.
Dobra, tu na razie nic mu ciekawego nie powiemy. Nie potrafię rozgryźć tego Marika. Dziwny człowiek. Z jednej strony zafascynowany Xardasem, cieszy się, że orkowie tutaj rządzą, a z drugiej wydaje się, że ma głowę na karku. No dobra, dziwna sprawa.
Wiedziałam to od samego początku.
Montera to już jest zdecydowanie większa mieścina i tutaj myślę, że spędzę, a wy jeśli będziecie oglądać to także ze mną, kilka najbliższych odcinków,
Jak ma być, tak będzie.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
więc możecie się przyzwyczaić do tego widoku, bo tutaj spędzimy jeszcze trochę czasu pomagając obu stronom konfliktu, a zanim wyzwolimy Monterę, to jeszcze wiele czasu upłynie.
To się źle skończy.
No okej, to wszystko na dzisiaj.
Kto na gorącym się sparzy, to na zimne dmucha.
Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!